Jesteśmy po spotkaniu z nowymi przedsiębiorcami, mam nadzieję, w Skierniewicach, gdzie chodzi o dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Społecznego działalności, rozpoczęcie działalności gospodarczej. Jeżeli pan prezydent mógł powiedzieć swoje refleksje na temat w ogóle całego tego programu, jak to wygląda teraz, jak rozpoczęcie działalności w Skierniewicach dzisiaj się, no, jak kształtuje się?
No ja myślę, że tutaj powinniśmy zacząć od podziękowania dla pracowników Powiatowego Urzędu Pracy, którzy włożyli wiele starań, poświęcili wiele czasu na to, ażeby bardzo dobrze napisać wniosek, żeby potem ewentualne nanieść poprawki, uzupełnienia. Udało się, nie wszystkie powiatowe urzędy pracy dostały takie środki. Tutaj w Skierniewicach tych środków było wyjątkowo dużo. Udało się wygospodarować dla 40 przedsiębiorców dotacje w wysokości 40 tysięcy złotych oraz środki na to, ażeby zabezpieczyć przez najbliższe pół roku w wysokości 900 złotych środki na pokrycie kosztów działalności tej gospodarczej. Jest to oczywiście dla każdego z tych dzisiaj rozpoczynających ogromne wyzwanie, bo kończy się pewien etap, kiedy z pracownika człowiek staje się przedsiębiorcą, czyli sam będzie musiał podejmować decyzje, nie będzie już osoby, która będzie wskazywała kierunek, która będzie mówiła, co trzeba robić. To jest oczywiście wyzwanie, ale pewien komfort. Komfort, który może też drogo kosztować, bo każda błędna decyzja dzisiaj podjęta przez te osoby ma swoje konsekwencje finansowe i myślę, że dzisiaj rozpoczynający działalność zdają sobie z tego doskonale sprawę. Jako miasto witamy tą inicjatywę z otwartymi rękoma, bo miasto Skierniewice ma jeden z większych wpływów do budżetu wynikający z podatków PIT i ja jestem przekonany, że sukces tych dzisiaj rozpoczynających działalność przedsiębiorców będzie również sukcesem miasta, bo te wpływy w związku z tym do budżetu się powiększą. Jesteśmy otwarci, służymy pomocą, jeżeli taka, ja tu już zdeklarowałem, że jestem gotów co kwartał spotkać się z tą grupą, ażeby wysłuchać ich ewentualnie problemów, żeby sami też między sobą mogli wymienić doświadczenie, bo takie doświadczenie jest i ta wymiana jest bardzo ważna, bo pierwsze 2-3 lata są w działalności gospodarczej najtrudniejsze. Jeżeli ci przedsiębiorcy z sukcesem ten pierwszy okres pokonają, to myślę, że również dalej sobie Dadzą radę, a jak wspominaliśmy, ci, którzy dzisiaj są potentatami na rynku skierniewickim, ale również ogólnopolskim, bo mamy firmę, która jest notowana na giełdzie, też zaczynali 17-20 lat temu w podobnych warunkach, zaczynali również od 2-3 pracowników. Dzisiaj zatrudniają tych pracowników kilkuset. Ja oczywiście takiego samego sukcesu każdemu z osobna życzę, chociaż mam świadomość, że tylko nieliczni taki sukces osiągają, ale wszyscy będą na pewno w większym lub mniejszym stopniu z tych dotacji, z tej pomocy zadowoleni.
Dziękuję.